Drogi ukochany synu, jeśli ten filmik pojawił się dzisiaj dla ciebie, poczuj się teraz kochany przez naszego dobrego Boga. Zawsze dziękujmy naszemu Bogu. Bóg nigdy nas nie opuści. Ukochany synu, otrzymasz odpowiedź, której oczekujesz w swoich rękach. Oddaj mi ten smutek, który cię osłabia, bo wkładam mój pokój w twoje serce. Synu, przynoszę ci te słowa uzdrowienia i siły każdego dnia. Widzę twoje pragnienie, aby kroczyć zwycięsko. Każdą sytuację, którą napotykasz w swoim życiu, moja krew ma moc złamać te ataki, które wróg rzuca, aby zniszczyć twoje morale. Na tym świecie nie ma czarów, które mogłyby ci zaszkodzić, ani zaklęć, ani uroków, ani czegokolwiek, co twoi tchórzliwi wrogowie wymyślają, aby cię zwieść. Chcą tylko wykorzystać twoją prostotę, aby napełnić twoją głowę fałszywymi wierzeniami i kłamstwami. Synu, napisz w komentarzu z wielką wiarą, krew Chrystusa ma moc. Drogi synu, obiecaj mi, że jutro przyjdziesz i wysłuchasz każdej wiadomości z głodem mojego słowa, że będziesz zwracać uwagę z cierpliwością i będziesz o mnie pamiętać w ciągu dnia. Takie jest moje pragnienie, aby wszystko, co robisz, poszło ci dobrze. Wybrałem cię i podniosłem, abyś był zwycięzcą we wszystkim, a nie po to, byś wciągał się w błoto zniechęcenia i wstydu. Żaden ojciec nie chce, aby jego dzieci doświadczyły porażek z powodu nieposłuszeństwa, dlatego nalegam każdego dnia. Zasiewam w tobie wersety, słowa i frazy mądrości. Uzdolniam cię, abyś zdobył ziemię, którą ci dam. Jeśli nie rozumiesz, co ci mówię, posłuchaj mnie od początku tej wiadomości ponownie. Moje słowa są jasne. Nie opuszczę cię ani nie porzucę. To nie jest trudne do uwierzenia, ale jeśli napotkasz konflikty. Synu umiłowany, pamiętaj, co mówię ci raz za razem, to wróg stawia przed tobą problemy i przeszkody, bo cię obserwuje i prowokuje, chcąc cię osłabić i doprowadzić do klęski. Ale ja przyszedłem, by dać ci życie i zwycięstwo w obfitości.
W zamian proszę Cię o Twoje serce, lojalność, posłuszeństwo i stałość. Te pragnienia życia, walki, miłości do Twojej rodziny, ta potrzeba, którą masz, by szukać mnie każdego dnia, mówię te słowa, a one jedna po drugiej rezonują w Twoim umyśle, w Twoim sercu, płyną w Twoich żyłach, wypełniając każdy zakamarek Twojego ciała tą silną i cudowną emocją, którą teraz czujesz. Kocham Cię i chronię moim Duchem Świętym, moimi niebiańskimi zastępami, wszystkim, co mam. A jeśli chcesz zwyciężyć, miej wiarę w moje słowo i uwierz z całego serca we wszystko, co Ci mówię. Wtedy nie będziesz się już bał, nie będzie sytuacji ani problemów, które mogłyby Cię powalić, bo moje obietnice dadzą Ci siłę do walki. Jesteś silny, inteligentny, dobry, uczciwy, wytrwały i odważny. Wróg boi się Ciebie, gdy widzi, że mnie słuchasz, jesteś posłuszny i poddajesz się mojej woli. Mówiłem Ci wiele razy, nie jesteś przypadkiem, jesteś ukochanym, wybranym, zwycięzcą zwycięzców, mistrzem mistrzów. Usłyszałem Twoją modlitwę i wyciągam rękę, by Ci pomóc. Przyszedłeś we właściwe miejsce, aby otrzymać moją pomoc. Lubię, gdy spędzasz ze mną czas w ciszy i w sekrecie. Kiedy to robisz, oddajesz mi swoją duszę, a przez Twoją potężną postawę kładę w Twoje ręce mój miecz i wysyłam Cię, byś stawił czoła wszystkim Twoim problemom. Nie bój się i nie martw się, niech Twoje nogi nie drżą ze strachu. Wróg chce Ci wypowiedzieć wojnę, ale jest kłamcą, szczeka, ale nie gryzie, krzyczy, ale nie uderza, grozi i chełpi się, jakby miał moc, ale jest coś, co musisz wiedzieć, on jest przebiegły i kłamliwy. Ludzie nie wiedzą, że ten oskarżyciel już jest w ich domach, już zatruł ich języki, zasiał nienawiść i podziały w ich rodzinach. Ten wróg nie walczy prawdziwą bronią, działa w ciemności i zastawia pułapki, obserwuje tych, którzy są rozkojarzeni, tych, którzy ciągle wątpią i nie chcą zaufać ani uwierzyć w żywego Boga, który tak bardzo ich kocha. Nie pozwalaj w swoim życiu, w swoim domu, w swoim umyśle ani na swoim języku na nienawiść, oszczerstwa ani kłamstwa.
Nie mów źle o tych, których nie znasz, nie brudź swojej duszy obelgami i głupimi słowami. Nie oddawaj swojego życia tym, którzy mówią piękne rzeczy. Nie pokładaj nadziei w nikim na tym świecie, bo cię zawiodą, okradną, a kiedy nie będą mieli już nic do zabrania, porzucą cię. Moja miłość jest twoja i nigdy cię nie opuści. Moja obecność cię otacza i zawsze będzie się o ciebie troszczyć. Będziesz spał spokojnie, a gdy wstaniesz, będziesz w pokoju. Chcę, żebyś czuł się bezpieczny, bo moja krew cię chroni i nie ma czarów ani zaklęć, które mogłyby cię dotknąć. Powiedz, że mnie kochasz, powiedz to z całych sił, że wierzysz we mnie, krzycz i pisz z całym swoim zapałem i wiarą, krew Chrystusa ma moc. Poruszę niebo i ziemię na Twoją korzyść, oczekuj z radością mojej błogosławieństwa, nie martw się, wszystko będzie dobrze. Będziesz czuł się dużo silniejszy i o wiele lepiej. Dziś jest dzień na zakończenie cykli w Twoim życiu. Przeszłość zostanie za Tobą, a Twoje cierpienie się skończy. Chcę, żebyś mi uwierzył i zrozumiał, że nie możesz pozostawać uwiązany do ludzi i sytuacji, które chcą Cię skrzywdzić. Kilka dni temu czułeś się bardzo smutny, zagubiony i bez kierunku. Ale ja byłem przy Tobie w każdej chwili. Nawet jeśli nie mogłeś mnie zobaczyć, to ja Ci pomogłem przezwyciężyć wszystkie trudności. Nie osądzam Cię ani nie potępiam za Twoją przeszłość, wręcz przeciwnie, wybaczam Ci. Chcę, abyś szedł naprzód z podniesioną głową, nie z dumą, ale z szczerą pokorą. Jest wielu, którzy uważają się za lepszych od Ciebie, wiesz, kim oni są. Ale nie zwracaj na nich uwagi, idź naprzód z siłą i odwagą, którą dziś Ci daję. Synu, wiele razy już z Tobą rozmawiałem, pokazałem Ci swoją moc, teraz czekaj cierpliwie, przyjmuj z radością i wiarą. Tak wiele dobrych rzeczy czeka na Ciebie, przyjmij je z wdzięcznością, nie odrzucaj ich, one są Twoje. Szczęście nadejdzie, błogosławieństwa przyjdą, a napięcia się skończą. Nie wracaj do starych nawyków, Twoja wiara musi być stała. Nie chcę, abyś wierzył we mnie tylko na chwilę, a potem, z upływem tygodni, zapomniał o moich obietnicach. Podejmuj decyzję i nie pozwól, aby zniechęcenie, rozczarowanie i wątpliwości weszły do Twojego serca.
Nie jesteś doskonały, już to wiem, ja Cię stworzyłem, wybrałem Cię i oddzieliłem, abyś mnie poznał, abyś był błogosławiony, a przez Twoje modlitwy działy się cuda. Ale wszystko to będzie dzięki Twojej wierze we mnie i przyjęciu łaski i przebaczenia, które już Ci dałem. Chcę, abyś po wysłuchaniu tych słów kontynuował swoje codzienne zadania, nie spiesz się i nie martw się. Nie przyspieszaj spraw, wiem, co robię. Miej cierpliwość, czekaj, aż dam Ci znak, abyś mógł iść naprzód do miejsca, gdzie powinieneś dotrzeć. Nadal mi ufaj i zwracaj szczególną uwagę na sposoby, jakie używam, aby do Ciebie przemówić. Otwórz swoją Biblię, uklęknij w modlitwie, oddaj mi swoje posłuszeństwo i pierwsze miejsce w swoim sercu. Zburzę ten kamień, który stoi na Twojej drodze, zniszczę ten mur, który nie pozwala Ci zobaczyć Twojego wspaniałego przeznaczenia. Łamię wszystkie okrutne więzy, które sprawiają, że Twoje ręce krwawią i zdejmuję ten ogromny ciężar, który zatapia Twój statek. Przez długi czas przeciwny wiatr wiał w Twoje żagle, prowadził Cię w oko cyklonu, abyś pogrążył się w otchłani smutku i rozpaczy, które tak bardzo Cię raniły. Dziś przychodzę, aby dać Ci wolność, dmuchając moim boskim oddechem na tę burzę zła. Ciemne chmury strachu i niepokoju znikają. Słowa, które do Ciebie mówię, są żywe i mam moc, aby zaczęły się dziać prawdziwe cuda w Twoim życiu. Te zmiany, o których tak bardzo marzyłeś, ta szansa na nowy początek, o którą tak bardzo się modliłeś. Ale jedno Cię ostrzegam, nie masz już czasu na marnowanie. Nie możesz teraz wstać i zapomnieć o tym, co Ci mówię. Nie popełniaj grzechu zabawy z łaską i miłosierdziem, które otrzymujesz. Nakarm swoją duszę zdrowymi słowami. Daj swojemu sercu miód z nieba, przyjmij te rady, które słyszysz. To jest rok, w którym należy wprowadzić w życie wszystkie budujące nauki, które zdobyłeś. Będę Ci o tym przypominać każdego ranka, kiedy wstaniesz. Będziesz mnie widział, Twoje duchowe ucho będzie mnie słyszeć, a jeśli mnie nie zobaczysz przed sobą, przyjdź mnie szukać. Wiesz, gdzie jestem tak blisko, jak Twoja wiara, na wyciągnięcie Twojej modlitwy. Chcę spełnić te prośby, które nosisz w swoim sercu. Jeśli w tym roku chcesz zobaczyć nadprzyrodzone cuda, już wiesz, co robić. Oddaj mi swoje serce, postępuj sprawiedliwie, daj mi swoje życie i bądź uważny na to, co mówi mój głos. Ogłosiłem Ci, że już wkrótce nastąpią potężne zmiany, a obietnica, którą Ci złożyłem, zostanie spełniona. Synu umiłowany, będziesz wolny od długów.
To od Ciebie zależy, czy wstaniesz z miejsca, w którym jesteś i stawisz czoła zadaniu, które stawiam przed Tobą. Bez narzekania i bez zniechęcenia, w Twoim wysiłku Twoja wiara również jest kluczem do otwierania drzwi. Ta ogromna skała, która Cię powstrzymywała, już nie istnieje. Nie bój się, idź naprzód z pewnością, bez zniechęcenia. Moja obecność będzie zawsze z Tobą. Wypełni Cię i poprowadzi, złe czasy dobiegają końca, dni bólu wkrótce przeminą. Pamiętaj, kiedy Twoje błogosławieństwa nadejdą, że to ja je zesłałem z miłości. Byłem czujny na Ciebie w czasie konfliktu, gdy chodziłeś po pustyni, byłem Twoim opiekunem. W dniu, w którym przeczytasz te słowa, podejmij zobowiązanie do odnowienia swojej wiary. Jest wiele ataków, wątpliwości, prób i pogardy, które osłabiły ten zapał, który miałeś, wierząc. Czasy zmieniają się dla Ciebie, a moje oczy przebiegają ziemię w poszukiwaniu odważnych wojowników takich jak Ty. Dokonam cudów w Tobie i przez Ciebie. Użyję Cię, abyś wielu przyniósł chleb, odzież, pociechę, uzdrowienie i błogosławieństwo. A kiedy będziesz błogosławił innych, będziesz wielce błogosławiony. W czasie cudów musisz być mocny i stać pewnie. Powtarzam, odłóż na bok to, co cię trapi, szukaj mojej twarzy, odnów swoją wiarę. Kocham cię, synu. Widzę, że w twoim życiu jest skomplikowana sytuacja. Jest bardzo trudna, wiem. Widziałem twoją udrękę, słyszałem twoje modlitwy i oto jestem. Zauważyłem, jak bardzo ten problem cię dręczył i ranił. Płakałeś, prosząc o wskazówki. Dziś przychodzę do ciebie, aby dać ci odpowiedź. Nie martw się już, bo dzisiaj zobaczysz moją rękę w swoim życiu. Zmieniam twoją sytuację, abyś mógł pokonać tę przeciwność, która cię dręczyła. Drogi ukochany synu, pokażę ci, co masz zrobić, co musisz zostawić za sobą i dokąd masz się udać. Nie ma znaczenia, jak bardzo poranione jest twoje życie od tego momentu. Uleczam i odnawiam wszystko wokół ciebie, wszystko, co straciłeś, co zostało ci odebrane, skradzione i zabrane, wróci do twoich rąk błogosławione i pomnożone. Niech twoja wiara będzie we mnie dziś i na zawsze.
Nigdy nie zapomnij, skąd Cię wyciągnąłem i wszystkiego, co dla Ciebie zrobiłem. Idź dalej po mocnej skale i przyjmij z wdzięcznością wszystkie błogosławieństwa, które Ci dam. Powiedz mi, że wierzysz we mnie, ja nie kłamię. Twoja modlitwa zostanie wysłuchana, odpowiedź jest w drodze, ale chcę, aby Twoja dusza była gotowa, kiedy ona nadejdzie. Poruszę tę górę, uzdrowię Cię z każdej choroby, włożę zdrowie do Twojego umysłu i Twoich emocji, usunę smutek z Twojej duszy i napełnię Cię świętą i ogromną radością. Przygotuj swoje serce, ubierz się w wdzięczność, zachowaj pokorną postawę wobec chwały mojej obecności. Chcę, abyś szedł w wierze, ufając temu, co Ci mówię, a nie tylko temu, co widzą Twoje oczy. Jeśli widzisz problemy, to znaczy, że je pokonasz. Jeśli przed Tobą wznoszą się przeszkody i mury, to już przez wiarę możesz zobaczyć tysiące armii, które Cię bronią i obalają wszelką opozycję, która próbuje Cię zniszczyć. Jeśli złe wiadomości dotrą do Twoich uszu, pozwól, aby mój duch mówił do Ciebie, a Twoja wiara powiedziała Ci, że najlepsze lata Twojego życia jeszcze przed Tobą. Nie zostaniesz złamany ani zniszczony, nigdy nie zostaniesz pokonany. Nie umrzesz, będziesz żył i śpiewał z radością, będziesz skakał z szczęścia pełen życia i powiesz wszystkim, że ta miłość, którą do Ciebie mam, dała Ci szansę i siłę, aby iść dalej, nie patrząc wstecz, zawsze z oczami skierowanymi naprzód, oczekując z wiarą wszystkich cudownych błogosławieństw, które otrzyma Twoja rodzina. Jeśli wróg zapuka do Twoich drzwi i powie Ci, że Twój czas się kończy, że nie jesteś wystarczająco dobry, aby być błogosławionym, że nie jesteś godny mojej miłości i nie zasługujesz na życie, wstaniesz, podniesiesz ręce i wykrzyczysz na cztery wiatry, że Twój Bóg, Stwórca Wszechświata, dał Ci żywe obietnice, które muszą się spełnić. Wróg szepcze swoje groźby, ponieważ nie ma siły ani odwagi, aby stawić czoła, ani nigdy nie będzie miał mocy, aby zniszczyć Twoją duszę. Moja krew Cię obmyła i chroni. Na drzwiach Twojego domu jest napisany czerwony znak. Tu mieszka rodzina kochana i chroniona przez Wszechmogącego Boga.